Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. Witam was w filmie, którego bohaterem jest Samotny Włóczęga, tajemnicza postać, na którą natrafić mogliśmy podczas podróży przez pustkowia Mojave w Fallout New Vegas. Miłego oglądania! Samotny Włóczęga to wędrowny grajek, którego spotykamy pod billboardem Sunset Sarsaparilli na wschód od suchego jeziora Eldorado i na północ od stacji benzynowej. Mężczyzna przyszedł na świat w dwa tysiące dwieście pięćdziesiątym trzecim roku w stanie Montana. W bardzo młodym wieku został porzucony przez ojca. Matka wychowywała go samotnie. Po jej śmierci postanowił odszukać tatę. Sam jednak nie wie, czego oczekuje od spotkania z nim i czy kiedykolwiek go odnajdzie. Rozważa zwykłą rozmowę i zapytanie o powód odejścia, jak również bombę w ryj na dzień dobry. Samotny Włóczęga opowiada, że jego ojciec był bardzo tajemniczy, czasami zachowywał się jak nieznajomy. Dialog ten spowodował pojawienie się wśród fanów serii Fallout teorii, jakoby ojcem mężczyzny mógł być tajemniczy nieznajomy. Jeśli kurier jest mężczyzną i posiadamy profit kobieciarz, możemy zapytać go, czy czasem nie ma siedemnastu lat, co sugeruje, że nasz protagonista miał stosunek z kobietą w Montanie mniej więcej osiemnaście lat przed wydarzeniami z gry, niezależnie od wieku, jaki ustawiliśmy naszej postaci. Cały dobytek samotnego włóczęgi stanowi broń oraz gitara, którą zostawił mu ojciec. Mężczyzna zwiedził spory kawałek powojennych Stanów Zjednoczonych, odwiedził między innymi Kanion Syjoński i poznał plemię martwych koni. W dwa tysiące dwieście osiemdziesiątym pierwszym roku zawędrował na pustkowia Mojave. Tam też postanowił się ustatkować. Chciał zarabiać, robiąc to, co potrafi najlepiej, czyli grając na gitarze. Niegdyś chwytał się różnych zajęć, pracował między innymi w kopalni. W zadaniu Pula Talentów, które wykonujemy na zlecenie Tomiego Torini, możemy zrekrutować samotnego włóczęgę do teatru The Aces w kasynie The Tops. Będzie wykonywał tam utwory Streets of New Reno, Home on the Wastes oraz New Vegas Valley. Zostały one napisane na potrzeby gry i wykonane przez Joshua Sawyera. Głosu w samej grze użycza mu Gregory Alan Williams. W D L C Szczere Serca możemy porozmawiać z idącym po śladach, który opowie nam o tym, że spotkał samotnego włóczęgę w przeszłości. Jeśli wykonaliśmy zadanie Pula Talentów, pojawia się opcja przekazania mu najnowszych wieści o przyjacielu. A w tym materiale to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego razu. Cześć!